Siemano wam wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars Skywalker Saga. Luke już się nauczył być Jedi i jest w piątej części bez kurtki, tak się przynajmniej nazywa. Dość dziwnie, ale tak się nazywa. Ja jestem R2-D2 Bagno, także nieźle. I co? I będziemy chyba dzisiaj już Vadera pociskać Luke'iem, tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy, jak to będzie. A teraz musimy wyjąć X-Winga z bagna. Także jeszcze Waszek sobie skacze po tych... Punkt podparcia? Co się dzieje? Dobra, zaczynamy już. Ja jestem Lukarius i jest ze mną Waszek.
Witajcie, witajcie. Ja sobie tutaj kręcę bączki niczym baletnica na pniu.
Ej, to jest Yoda.
No to był obok. A teraz nasz definitywny pokaz umiejętności, czyli musimy wyjąć X-Winga z bagna. Do góry! Dawaj! No i się zesrało.
Już nie cykło.
Nie dało. <laughs> Jednak pokaz umiejętności obraliśmy. Czemu się cieszy?
Co tam? Kłapiesz. Kłapiesz. Klaskasz łapami.
A, bo to Yoda robi. <laughs> Okej.
Brawo, brawo. Staruch daje radę.
Panie, doping dla Yody. Pamiętajcie, że jeśli odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika.
Nie mogę uwierzyć. Dlatego porażkę ponosisz.
O ty, stary dziadzie. A ci dam porażkę.
Ja usiądę mu dupą na głowie.
Usiądź mu na mordzie.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Wrócę tu. Przyrzekam.
Nagle ubrany.
Ten chłopak to ostatnia nadzieja.
Nie, ktoś inny jest też.
No, o kim on mówi?
Może olej?
No właśnie, nie wiadomo.
Ja nie wiem dokładnie, no. Tak, ale dostaliśmy już informację od naszego ukochanego widza, że w tym odcinku będziemy walczyć z Darthem Vaderem. Że zobaczymy, gdzie to będzie miało miejsce. A nie, no. Nie, zaraz, to będzie miało miejsce wtedy, kiedy Luke straci rękę chyba, nie?
Mhm.
No, będzie ten moment, no. Okej, czyli dobrze kojarzę. Coś tam jeszcze wiem. Gdzie my w ogóle idziemy?
Moc jest z tobą, młody
Aha.
O.
Skywalkerze.
Aha, to jest już tutaj, <laughs> okej.
No to już tutaj, okej.
Ale nie jesteś Jedi jeszcze.
Dlaczego? To może ma być Sithem.
Zniszczy mnie tylko twoja nienawiść. Oddaj się ciemnej stronie.
Twoja nienawiść? Ty chcesz, żebym użył nienawiści do ciemnej strony. O ty gnoju.
Vader w ogóle wie, że to jest jego syn. Tak coś.
No, tak, tak. Znaczy, no, jego ojciec. Vader jest jego ojcem.
Jego no.
Ej, czemu ja chodzę do tyłu, mimo tego, że chcę chodzić do przodu? Ej, to... O, co się...
Ej, bo ja nie mogę chodzić.
No dobra, no ja wiem, że się...
No czemu ta gra mi to mówi? Halo!
<laughs>
Po raz piąty już dostaję ten komunikat. Przecież wiem, co mam robić z mocą. Dobra, walka. No, super, nie trafiłem.
Dobra, to ja pozbieram pieniądze.
<laughs> Dobra, przydaje się do czegoś zbierać pieniądze. Cyk, cyk, cyk. Blokuje. Cholera jasna. No dobra, on ma w ogóle dwa paski zdrowia. Mamy 3 po 3 paski zdrowia. W ogóle jest absolutnie, absolutnie słaby jest. A on mi mówi, że ja nie jestem Jedi? On nie jest Sithem. Nie jest godny bycia Sithem.
A łader?
Fajnie. Podszedłem do niego po prostu i skrzyżowaliśmy miecze.
No ja się nie mogę ruszać, jak ty masz jakieś te... O kurde.
Wow.
To zbyt łatwe. Być może jesteś słabszy, niż sądził imperator.
Co mi się dzieje?
Artu! Musisz to wyłączyć!
Halo. Mi się coś tutaj grzeje.
Ja walczę z Vaderem. Gdzie ja mam iść?
Kurde faja, co mi się tu dzieje?
Kurde fajne.
Nie, bo coś mi tutaj piprzy cały czas.
Czekaj, już, już.
Nie wiem, co się dzieje, nic nie widzę, kamera oszalała. Ja pierdzielę, zaraz ja oszaleję od tego dźwięku.
Już ci pomogę. Fajnie, że Vader po prostu patrzy, jak ci pomagam. Nie wiem, te droidy są jakieś... To jest chyba jak...
Niewidzialne totalnie.
Imponujące, bardzo imponujące.
Tak. Jest chyba jakaś zasada w uniwersum Star Warsów LEGO, że po prostu nie dotykasz droidów.
<laughs>
Przeciwnika swoich w ogóle nic.
Tak, droidy nie istnieją.
Tak.
Musimy za nim ruszyć. Nie chcę zawieść Jody.
A, taki z niego kozak i zaczął uciekać? W ogóle fajnie, że po 5 minutach jakby szkolenia z Jodą jesteśmy już gotowi do walki z Vaderem.
Tak, do najpotężniejszego Sitha, nie?
No, <laughs> fajna sprawa. Co się teraz dzieje właśnie? Halo?
No, super.
<laughs> Czemu ja umarłem? Mini zestaw. Ty. Te chłopy cieszyli się razem ze mną, że mini zestaw zdobyłem.
Ja coś otwieram, nie wiem, co ja robię w sumie. Co ja w sumie zrobiłem?
Dobra, Artu. Znajdźmy go.
Kurde, nie wiem co...
Super sprawa, zrobiłem jakąś minigierkę i nic się nie wydarzyło.
Czekaj, bo to muszę coś wyciąć. <laughs> No super. To bardzo przydatny jesteś. <laughs>
Aha, no. Nawet jak już były jakieś nadzieje, że jestem przydatny, to tak naprawdę nie jestem.
O, dobra, coś się otworzyło. O, chodź, mój robociku. To nie ta... Albo tam?
Wow!
A, to jednak da się iść.
Co to jest?
Okej. Otworzyło się inne przejście, ale chyba to też się otworzyło?
O, spokojnie!
O no nie, no nie ciebie chciałem. O, dobra. Open the door. Dobrze. Ty, ile tu jest w ogóle klocków do zebrania?
I też.
Money, money, money. Tu, tu.
Must be funny.
No i piękna sprawa.
I kliknąłem coś.
Ty masz hak jako ten? R2-D2? Ale jajca.
Stań tutaj.
Gdzie? Tu? Tu? A, okej. Collaboration.
Collaboration to. Wow!
Jezus, ma to jeszcze zdążyłem miecz rzucić.
Jezu! Ale mnie wytarmosiło, ja gdzieś na prawo pojechałem. Jezu, ten...
Czemu jestem taki obsrany? Zacząłem chodzić jak jakiś...
Tak, ja też.
A, bo słuchać...
Tak, słychać Wejdusia.
A co jest? Co się stało z moim mieczem? Ej, stary, ja powinienem mieć miecz w ręce.
<laughs>
Zbagowałem się. <laughs> No zobacz.
Wow! Ale jazda!
No szuram nim po glebie.
Spoko.
Okay, to jest coś dla Syfiu.
Śmiesznie to wygląda.
No totalnie. Szkoda, że szybciej nie mogę chodzić. Naprawdę to mnie trochę utrudnia rozgrywkę w tej chwili. No halo, chcę zdobyć szybko te pieniądze.
Wow, co się zbagował.
<laughs> No. Tam były jeszcze do rozwalenia.
Obi-Wan wiele cię nauczył. Opanowałeś swój strach. Ale teraz uwolnij swój.
Ty masz ten miecz.
Ej, no nie mam tego miecza. <laughs> Co?
<laughs>
Rękoma się bronię. No nie, zbagowało się. Matka, to wygląda słabo. Jeszcze przy walce z Vaderem.
Jeszcze najlepsze jest to, że gra rozumie to, że tam masz miecz, bo normalnie ci lata tam, wiesz, o co chodzi. Ej, u mnie ciebie nie ma.
O, dobra.
Nie jesteś.
O, dobra, zrespił mi się miecz, no.
Masz?
Wow, wow, wow. Dobra, masz mieczem po dupie. O.
Bo zostawiał ślady, rozumiesz? Kurde.
Czekaj, halo.
Dobra, pieniądze.
Coś mogę sobie zrobić? O, matko. Tak chcesz się bawić? No. Czemu jest to cały czas naprowadzanie na tego przeciwnika? Jakie to jest denerwujące.
Ja nie mam, hehe.
Ej, co tu się dzieje właśnie w tej grze? Matko, jakie te walki są dziwne. Mam czasami wrażenie, że to się naprawdę baguje ostro w tych grach. Czy w tych grach, w tej grze. Totalnie w tej grze. Tak samo jak ten bug, który był w walce z Anakinem i Obi-Wanem.
Mhm.
Może Anakin jest jakiś zbugowany totalnie w tej grze.
O. Dostałem bułą.
Ale ci walnął. No.
Dobra, każdy pojedynek z nim wygrywany jest słaby.
Nie uciekniesz stąd.
Totalnie słaby.
Nie każ mi cię zniszczyć.
Ten R2-D2, który se lata tylko na lewo i prawo.
No i widzisz, co narobiłeś?
Super, fajnie, że w ogóle mam wpływ na walkę.
Muszę pamiętać, co mówił Yoda. Wyprzedź gniew i strach.
Klikaj.
Chodź, Artu!
A, bo coś miałem klikać. Tam było coś do klikania?
Ruszajmy za nim!
Tak.
To ja nawet nie zauważyłem, bo on zaczął gadać. Myślałem, że...
Nie, pieniądze, które zbierałem przez całą misję.
Ej, gdzie ja jestem? Ej, wyzapił mnie na górze. <laughs> Co tu się dzieje? No, ale ja to nie było nieumyślne, bo nie mogłem wejść na górę. Po prostu mi chłop mi spadł.
Że wróciłeś na górę?
No, zaspiło mnie na górze. No, to nawet lepiej, bo to są skrzynki do zniszczenia. I kaska do zabrania. Profit. Więcej niby straciłem trochę, ale zyskałem więcej.
O.
To nazywa inwestycja. Ja to mogę zejść do ciebie w ogóle? No, chyba muszę do siebie zejść. Mam wrażenie, że nie ma innej ścieżki.
Dobra. Zium. Dobra, skoki, skoki.
O. Winda. Naciśnij. Nie! Czemu ja umieram w jakichś dziwnych miejscach? Co jest? Ja pierdykam, dobra.
Co ty mi robisz? No, odepchnąłeś mnie i chyba spadłem.
Przycisk nacisnąłem. Nie, no żyję.
Nie, dobra, żyj.
Fajnie się nie dzieje. Dawaj, ciągnij liną. Nice. Ała, ała, dobra. Może, co to było?
No i gdzie ten Vader? To był Vader?
Pałader?
Vader, Vader.
Gdzieś się skitrał.
Kurde.
Taki z niego ultra Sith, że musi się chować przed jakimś ledwo co nauczonym jeszcze nie w pełni Jedi.
Nie. Ała.
Gdzieś tutaj jest. Wyczuwam go.
Jeśli tutaj jest. No dobra, zaraz będziemy mieć True Jedi.
Pokaż się, Vader!
Tak o, no nie, znowu się sekwencja wolna zrobiła.
Straszny Lord Sith chowa się przed byle chłopakiem, co?
Patrz, co znalazłem.
Co to jest? Uuu, cash.
No i 10 tysięcy, tak się robi pieniądze, moi drodzy. Dobra.
Widzisz, ile my kasy już znaleźliśmy? Ty chyba 40 ileś, a ja 65. Porąbana akcja. Pieniądze.
No, sporo tej kaski.
Nie no.
O, przepraszam bardzo.
Co jest?
Lepiej szukać dalej.
Powiedział. Okej, teraz tu.
Okej.
Co tu się...
Po co komu tyle teledysków? No, tutaj go nie było.
Ty, ale za tym jest mini zestaw.
Vader musi gdzieś tu być.
Aha!
Garderoba tego chłopa? Ej, Cymberguy.
Tak, tak. Ty gramy w Cymbergaja? Da się?
Mini Cymberguy. Ale faza. No fajnie, rozwaliłem.
No i brawo, Artu, no. Naprawdę na ciebie można liczyć. Dobra, tu tutaj musi już tu być. O bogowie, no czemu taki obsrany
Co ty robisz?
Pokonałem cię.
jesteś?
Opór jest bezcelowy.
Pokonałem cię, chłopie, skitrasz się po jakimś pomieszczeniach dziwnych. Ty mi będziesz jeszcze mówił, że mnie pokonałeś? Ej, co tu jest? U matku. No.
Przebieg po tobie w ogóle, co jest?
Zdeptał mi jakąś najgorszą ścierkę. No, chodź tu.
Nie pozwól się zniszczyć, jak zrobił to Obi-Wan.
No nie, chyba ktoś będzie atakował.
Ej, droida! Zostawcie mnie.
Wow, bo tu mam normalnie jakiś duel totalny.
Ej, kurde, ej, bo ich jest zajebiście dużo, ty. Co ja mam robić?
Czemu to mam quick time eventy? O, dobra. To jest ostateczna walka o życie i śmierć. Znaczy, o życie. Dobra, łatwo z tobą, chłopie. Weź tam do szatana. O, a, e. A generalnie ja tą walkę wygrałem. Poczekaj, bo ja tu mam trzy w ogóle paski zdrowia, stary. My może bić i bić. Totalnie jesteśmy niezniszczalni w tej chwili. Dobra, wygrałem walkę. Proszę mi tutaj dać moje te owacje na stojąco. Klap, klask. O.
Mnie tu naskoczyło, kurde, z 10 szturmowców. O nie.
Au.
Dołącz do mnie, a dokończę twoje szkolenie. Obi-Wan nie powiedział ci, co się stało z twoim ojcem.
Powiedział, że go zabiłeś!
Nie. Ja jestem twoim ojcem.
I'm your father.
Nie! Nie! To nieprawda! To niemożliwe!
Dołącz do mnie, abyśmy mogli razem rządzić galaktyką, ojciec i syn.
Artu!
Co?
<laughs> Co? Chyba inaczej to w filmie wyglądało.
Wow.
Leia!
Luke, musimy wracać.
Wow. <laughs>
O, jest jakaś zawrotka nagle.
A tam co? Trumowcy są machali?
Gotowi na nadświetlną?
No znowuż nie działa.
Mówili, że go naprawili.
Jezus.
No, XD.
No dobra, Artur jednak przyłożył płytkę z narysowaną baterią i zadziałało. Proste, że tak. Lego.
Luke, możemy startować. Powodzenia, Lando. Kiedy znajdziemy Hutta Jabbę i tego łowcę nagród, damy ci znać.
Spotkamy się w umówionym miejscu na Tatooine.
Znajdziemy Hana. Przyrzekam.
A, no tak, bo Hana przecież zmrozili, tak?
No i to będzie koniec.
Koniec części w sensie.
Mhm.
No, miałeś rację, rzeczywiście Imperium kontratakuje, rozdział ukończony. No dobra, czyli co? Czyli w sumie cała następna część będzie się obracała wokół ratowania Hana?
No tam Jabba będzie. Pamiętasz takiego stwora, co tak w ziemi otwierał taką mordę i mieli nas zrzucić tam? Kojarzysz coś takiego? Taki otwór gębowy miał w piasku jakby. Przypomnij, czy kojarzysz to?
No, pewnie jak zobaczę, to skojarzę, bo póki co na razie tylko do głowy mi przychodzi te dziwne takie te stwory, które w Dune były.
O właśnie, to będą te. Pamiętasz Łuki. To co on robi jej?
A, no tak. Fajnie. Triki na motorze. No dobra, mamy jeszcze troszkę odcinka, więc w sumie zacznijmy tą część, zobaczymy o co w niej chodzi.
Mhm.
Dawno, dawno temu w galaktyce.
Long, long time ago.
Gwiezdne Wojny. Dobrze, czy to będzie opis?
Tun, tun, tun.
O, będzie. Część szósta. Uwaga, kącik lektorski. Powrót Jedi. Luke Skywalker powrócił na swoją ojczystą planetę Tatooine, aby podjąć próbę uratowania swojego przyjaciela Hana Solo ze szponów podłego gangstera Hutta Jabby. Nie wie on jednak, że Imperium Galaktyczne rozpoczęło w tajemnicy budowę nowej uzbrojonej stacji kosmicznej, potężniejszej nawet niż pierwsza przerażająca Gwiazda Śmierci. Kiedy broń ta zostanie ukończona, z pewnością przyniesie zagładę ocalałej grupce rebeliantów walczących o przywrócenie wolności w galaktyce. Kurde.
Kropka, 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 kropka.
Miało być tak fajnie, ale powiedziałem supce zamiast grupce, kurde, <laughs> poprawiłem GSS.
<laughs> Dobrze, dobrze.
<laughs> Supka.
Supsa. Supka z zupka.
Tu, tu, tu.
<chuckles> Wziąłeś to?
Co się stało?
Rozwalił go.
To jest ta stara Gwiazda Śmierci, nie? To zniszczona. To jest nowa już.
No właśnie, chyba nowa.
Dobrze się spisałeś, Vaderze. A teraz wyczuwam w tobie chęć dalszego poszukiwania młodego Skywalkera.
Imperator.
Tak, mój mistrzu. Tylko wspólnie zdołamy zwrócić go ku ciemnej stronie mocy.
Oczywiście, że się martwię.
Co tam się stało?
Ty również powinieneś. Lando Calrissian i biedny Chewbacca nie wrócili z tego potwornego miejsca. Nie bądź taki pewien.
Znowu zaczynamy jako droidy?
Tak.
Okej.
Tutaj chyba będą te stwory śmieszne, takie świńskie.
A, tak, kojarzę. To z takimi, z gitarami one chodziły, tak? Znaczy, no właśnie, no to mi się skojarzyło, no.
No to, co ci mówiłem. No ciekawe, jak tutaj to będzie. One chodziły, wiesz z czym? Z taką siekierą, ale potem jak była muzyczka, to on grało na gitarze.
Tak, grało na gitarce, no to mi się teraz kojarzy rzeczywiście. No dobrze, moi drodzy. Mamy 20 minutek, trochę ponad. Zakończymy tutaj odcineczek, żebyśmy już nie lecili dalej w tą część szóstą. Najwyżej ty. O kurde, jako C-3PO mogę tym sterować. Ale ja nawet nie wiedziałem.
A co ty mówisz? Ja nie mogę.
No, bo nie masz rąk. <laughs> To trochę utrudni zadanie.
<laughs>
Ale no, będziemy już kontynuować tak w pełni już w kolejnym odcineczku, a ten już zakończymy. Także dziękujemy bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to nie zapomnijcie zostawić lajka i subika. My zachęcamy do śledzenia serii dalej, ponieważ na szóstej części się nie skończy, będzie ich 9. Także no, oglądajcie dalej i my będziemy szczęśliwi. Na razie, cześć, cześć.
Mano.